Say the word and we could run round the earth and around the sun. Say the word and we could stay. Forget about that better place. And I know.
Dzień dobry, witam się z wami w sobotę i zaczynamy ten dzień. Wiesz, co będę robiła?
Nie wiem, powiedz.
Kluski lane na mleku.
Lajkujcie i subskrybujcie. Macie tutaj ślicznego kotka.
Śliczny kotek nam tej nocy spać nie dawał, Jurek, prawda?
No tak.
Co dzisiaj?
Miauczał i miauczał.
Mhm.
Opowiadaj, Margaret, co takiego robisz?
Właśnie nie wiem, czy ja to dobrze robię, bo już dawno tego nie robiłam. Nawet nie wiem, czy pokazuj. Kluski lane na mleku i wiem, że to można przez siatkę, przez sitko zrobić, żeby było lepiej, mniejsze, ale ja robię, żeby były takie duże kawałki. I w sumie nie wiem, czy ja to dobrze robię, czy nie. Bo już dawno nie robiłam. Dałam tylko tutaj jajko i mąkę i sól. I tyle.
No to najwyżej ktoś cię skrytykuje w komentarzach.
No bo moja babcia kiedyś zawsze to robiła i tak mi się dzisiaj to przypomniało, bo już parę lat nie jadłam. I mam ochotę, żeby Emilka spróbowała i zobaczymy, czy dziecko... Ale wiecie, dzieci teraz ogólnie to też inne smaki mają. Ona nie lubi takich rzeczy, jak my byliśmy mali, co jedliśmy, prawda?
No bo całkiem inaczej było, Małgosiu.
Mhm.
Gdy my dorastaliśmy, to ledwo co się komuna skończyła.
Ale...
Nie było dostępu do wielu rzeczy, a więc trzeba było w domu wszystko robić.
O, ale wiecie co, pamiętacie na pewno, ja pamiętam, jak moja mama smażyła nam zawsze, jeszcze kiedyś jak była piec w kuchni, takie okienka, chrupki, takie okienka, Juruś, na oleju, czy na smalcu, ona jeszcze wtedy tamten, ale i Emilce kiedyś kupowaliśmy, tutaj też smażyłam, to jej smakowały i jak będziemy w polskim sklepie, tak, to musimy sobie przypomnieć ich smak i wziąć i kupić znowu, bo dawno tego nie jedliśmy.
No tak, tak. Ja je bardzo lubię przecież. Dobrze.
I ja też pamiętam w ogóle mój tata jeździł do...
Tak, sam bym skonsumował.
Czekajcie, on kiedyś był w Grecji czy coś. Nie wiem, w ogóle wiecie, no kiedyś nie było takich rzeczy, nie? Jak teraz są, to w sumie tak, nie?
No nie.
Co teraz jest Emilia nauczona.
Tak.
My kiedyś inne rzeczy lubiliśmy. Pamiętam, jak chodziło się do sąsiada bawić, to woda była ze studni z cukrem i to było takie dobre.
Tak.
A teraz bym się tego nie napiła.
Albo kanapki przecież się jadło ze śmietaną i z tym, i z cukrem.
Aha. O, a tego od razu, jak już przy kucharzeniu i w ogóle, to ja bym, wiesz co zjadła, Jurek, jeszcze?
Kulasze. Dajcie znać, czy wiecie, co to jest kulasza.
Ojejku, ja pamiętam jeszcze, może moja mama to robiła może z 25 lat temu.
Tak?
Ale potem to już nie pamiętam, żebym to jadł.
Ej, a może wiesz co? Może zrobimy jutro na obiad.
Kiedyś mi bardzo smakowało.
Naprawdę?
Pamiętam, wcinałem to, nosem wciągałem, takie dobre było.
No bo to jest dobre. No, a u nas zawsze dziadek nie lubił, pamiętam. A chyba mama się denerwowała, <laughs> że tłuste to i tyle było, coś tam zawsze gadanie. Mała byłam, a pamiętam. <laughs> No, a teraz o, sama. Co chcę, to robię i nie wiem, co mi z tego wyszło. Tu mi chyba kulasza z tego wyszła, tak widzę, zobacz. Nie no, jakieś kluski są. Nie, może nie będzie źle. Niektórych
Dajcie znać w komentarzach, co wy jedliście, co pamiętacie takiego z dzieciństwa.
takiego z dzieciństwa. Mhm. Ja właśnie najbardziej wspominam tą kulaszę, kluski lane na mleku. I co jeszcze takiego? Kaszę zapieczaną gryczaną w piecu, bo u nas ja pochodzę z takiej miejscowości, gdzie tej kaszy gryczanej, czyli reczki, było bardzo dużo na polach.
Tak.
Także...
Małgosia jest z 90 roku, ja z 89, a więc pamiętamy lata 90. Jeżeli ktoś jest starszy w komentarzach i ma coś ciekawego, co teraz już się nie robi, to dajcie znać.
Ale zdziwiłbyś się, bo tutaj dużo jest właśnie dziewczyn ogląda, czy też chłopaków, którzy są starsi od nas.
No ja wiem.
Średnia kanału to jest tak 45 lat.
Serio?
Mhm.
Wow.
Także fajnie. Także jeżeli ktoś by się chciał podzielić, to na pewno myślę, że większe doświadczenie niż my w tym wszystkim. I chyba jest gotowe.
No na pewno.
Jeszcze może chwilkę podgotuję. Nie wiem, wiem, że mleka się nie powinno gotować, ale...
Ja pamiętam, że nie wiem jak u ciebie, ale u mnie dodawało się cukru do tego.
Tak? Na słodko? Ja nie.
Tak, na słodko, no.
Ja lubię na słono.
Tak?
Mogę ci dodać troszkę cukru, jeżeli będziesz chciał.
Dobrze, Małgosiu, będę chciał.
Ale ja wiem, że mleka niby się nie powinno gotować. Tutaj mi dziewczyny pisały kiedyś jedna. No, ale to jest bez laktozy. A. <laughs>
I make my own cereal.
Tak mi wyszło? Trochę, ja wiem. Dobra, zjem, nieważne jakie są. Ups, paruję. Są. Wow, rzadkość w Ameryce rondo. <laughs> 100 lat po takim nie jeździłam.
Sign up and start earning.
<laughs>
Jersey Mike's, a sub above.
Jersey.
Learn more at jerseymikes.com.
Wow. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy na lodach, idziemy. Polecimy wam miejscówkę, jeżeli mieszkacie w New Jersey, w środkowym New Jersey, gdzieś koło Freehold, co jest właśnie pyszne, to są lody z krowiego mleka, owocowe też, ale takie, zobaczycie zaraz, w takim stylu,
New Jersey. Niedaleko Freehold. Tak. No, najlepsze lody w Ameryce.
And they're made out, guys, and they're made out of cows.
tak, w takim stylu vintage w ogóle. Z mleka.
No, they're made out of milk that comes from cows.
Także zapraszamy was na loda.
Ja chcę tu później zdjęcie. Zdecydowałeś się, Jurek? Trudny wybór. Ja na razie wzięłam 3, ale nie wiem, chyba chcę więcej.
Tak.
<laughs> Bo to są małe. Bo kiedyś braliśmy chyba właśnie w takich miseczkach, to one były duże, nie?
Tak, to ja właśnie biorę w misce dzisiaj.
A, okej, a ja właśnie wzięłam w jak to się, wafelku takim.
So you want a cone or you want a bowl?
I said a cone.
Okay, just making sure.
<laughs> Zaraz zobaczymy, co to będzie.
Bo mama już zaczyna żałować swojej decyzji.
Tak, bo ja chyba sobie jeszcze zaraz jeden wezmę jakiś smak, bo ja mam teraz...
To później najwyżej, zjedz tego.
Później? Okej. Jurek.
Strawberry cheesecake. Caramel sea salt nut. And you know what? The fourth one, make it coconut.
Coconut?
Yeah. Thank you.
Ja też mam coconut. Coconut jest pyszny.
Tak?
Let me try.
Zanim zjem, to serio, są najlepsze ever lody, naprawdę. Ja wzięłam sobie bubble gum, czyli guma balonowa. Nie, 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 nie. Ja mam wata cukrowa, kokos i cheesecake.
Ale pyszne są.
Yours is bubble gum too, and
Pycha, najlepsze. To teraz co? BJ teraz?
Tak, BJ teraz.
I później polski sklep, bo dzisiaj mamy porządne zakupy do zrobienia.
Później polski sklep. Może nie takie porządne już, nie tak.
Ale w polskim sklepie porządne ja bym chciała, bo dawno nie byliśmy.
Tak?
No, jutro Jurek będzie mi chyba szafkę w kuchni następną budował, także będę miała gdzie wszystko poupychać sobie teraz.
Tak. Zrobimy sobie tygodniowe zakupy.
Tak mi się nie chce.
Ej, jaka ładna kotka. Ślicznie moja Małgosia wygląda, nie?
Ale dzisiaj będzie vlog. Kamera mi padła, a zajechaliśmy jeszcze do polskiego sklepu i do BJ'a, także zrobiliśmy trochę zakupy. Pokażę Wam tak na szybko, może parę ciekawostek, przynajmniej dla mnie, bo ja ogólnie, wiecie, 5 lat w Polsce nie byłam, czasami tutaj zajeżdżamy do polskiego sklepu, także jak coś ciekawego widzę, to dla mnie jest nowość, dla Was niekoniecznie musi być, ale dla mnie to jest nowość. Na przykład tutaj słoneczne pole, sok z kiszonych buraczków. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie smakowało. Będę to próbowała pić na czczo rano każdego dnia. Podobno to jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o jelita, na różne zaparcia albo ciśnienie krwi chyba też reguluje. Takie różne w ogóle, że jest bardzo zdrowe. Z Hortexu wzięłam warzywa na patelnię, tym razem jakieś z koperkiem. Tych nigdy nie miałam, ale wiecie co? Czasami tutaj też kupuję takie mrożone warzywa i one nijak w smaku się nie mają do tych polskich warzyw. I na przykład, wiecie co nawet?
Sok pomidorowy dzisiaj kupiłam i już w samochodzie go wypiłam. 100 razy jest lepszy z tej Daftona firmy niż jak tutaj kupuję sobie z takich różnych amerykańskich. To w ogóle naprawdę nie ma porównania. Nie wiem dlaczego. Czy dlatego, że jest z polskich robiony produktów. Fantazja, Coca-Cola, taka wiecie, cola, podróbka. I tutaj jeszcze karmi sobie wzięłam też o smaku mrożonej kawy, bo ja ogólnie z alkoholem nie przepadam, nie piję, ale takie karmi, jak Emilię karmiłam piersią, to bardzo, bardzo dużo tego piłam. Podobno jeżeli chodzi o chyba pszenicę, czy jak to było, że to w ogóle jest bardzo dobre na laktację. Nie wiem, czy to działało, ale piłam. No i karmiłam ją prawie 2 lata. Może dzięki temu, nie wiem, ale tutaj też dla mnie też nowość, ziemniaki i frytki z prymat przyprawy i mięsa pieczone i duszone. Wzięłam takie coś. I oczywiście moje ulubione, polecam Wam, nie wiem, czy one są w Polsce, ale dziewczyny, które tutaj mieszkają, bo są też z firmy Provitus, ale one czasami się trafiają, że są takie sflaczałe, takie nie za dobre, a z tej firmy Belvedere one są zawsze pyszne, takie chrupiące ogórki w musztardzie. I tutaj wzięłam sobie też na próbę, bo nigdy tego nie próbowałam, marchewka zasmażana z groszkiem z Provitusa. Także tak. I dzisiaj mamy w planie, wiecie co, wziąć Kici do parku, naszą Kici kocie, na spacer, na smyczy. Chcemy też zrobić parę zdjęć Emilki, ponieważ babcia z Polski poprosiła, aby wysłać jej trochę jakichś ładnych zdjęć, także może dzisiaj weźmiemy aparat i tak przy zachodzie słońca już w ogóle, wiecie, 5. godzina już jest, zrobimy parę zdjęć. O, <laughs> Jurek. Na dobry moment włączyłeś. O, ale tu strzeliło. Myślałam, że gazowane to nie będzie. Ale dobre.
Fantazja?
Mhm. Smakuje jak taka jak z saszetki.
Smakuje jak fantazja, tak?
Mhm. Mm. Daj, ja to zrobię. Będziesz smażyć?
Co my tu mamy? Ja nie.
Gotowe te warzywa na patelni dzisiaj robię.
Chciałem zobaczyć, czy nie schowałeś czegoś.
Tylko że wiesz co, tutaj są niektóre, chyba to jest z pieczarki albo inne grzyby, ale nie jestem pewna, co to są za grzyby.
Muchomory.
Więc sobie powybierasz jak coś, ok?
No, dla mnie na pewno to jest muchomor.
Nie, ale patrz, biała fasola, jejku, żółta fasola ta.
Can I get my surprise?
Kiedy ja taką jadłam? O to. Nie, to są jakieś grzyby. Zaraz ci
Can I
Przed takimi
powiem.
open my surprise?
grzybami mnie uprzedzali w przedszkolu.
Nie. Co?
Czekaj.
Przed takimi grzybami mnie uprzedzali w przedszkolu.
Nie, Jurek. Ale pisze z grzybami, ale nie pisze, jakie to są grzyby.
No spójrz, no na pewno to to.
Nie jest napisane, jakie to są grzyby.
Ooh,
Pieczarki, 15% pieczarki to są.
No.
I know what it is.
Ale mówię, że drogie takie opakowanie, $4, nie? W sumie to żebyśmy my się najedli, to $8.
A w Polsce ile złotówek kosztuje?
Właśnie, nie wiem, ale ja jak się odchudzałam w Polsce, jak byłam kiedyś, najdłużej co byłam w Polsce przez te ileś lat tutaj w Stanach pobytu, to było 2 miesiące wytrzymałam, tak?
Yeah, I was right. It was a dinosaur.
I przez 2 miesiące się tak odchudzałam, to było zaraz jak Emilia się urodziła, myśmy poleciały.
No to co? To same warzywa jadłaś?
Jadłam bardzo dużo warzyw na patelnię, tak i właśnie i one były, wiesz, po prostu lekkie, nie? Także ja się na tym odchudzałam. Serki wiejskie wtedy i warzywa na patelni cały czas. I jak wtedy wróciłam do Stanów, to Jurek był pod wrażeniem mojej figury.
Tak, za to ja tutaj jadłem, bo dużo pracowałem jak wtedy.
I ćwiczyłam
Jak teraz jadłem same pierożki i z brzuchem mnie ujrzała Małgorzata.
pierożki. <laughs> Zostałam, no. A ja tak, a ja to i serek wiejski i pamiętam jeszcze taką swojską szynkę. I po prostu i na tym tak schudłam. I chleb taki ciemnoziarnisty, pełnoziarnisty.
I need help. I need help.
Że tak, także warzywa na patelni są super, jak się ktoś odchudza, według mnie.
Do tej pory. Hi! Co masz?
A dinosaur, I just know this part. I need... Dad, why did you steal that?
What?
That chocolate.
Pokaż co masz, pokaż co masz.
Yum. Nom, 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 nom.
A, ale teraz są do bani te zabawki. Jak byłam mała, to ja mówiłam Emilii kiedyś, że to dopiero były zabawki. Myśmy z moją siostrą zbierały. Moja siostra miała całą kolekcję taką dużą i tam były i smerfy, i muminki. Pamiętasz, Jurek, też zbierałeś chyba?
Jak mój szwagier, jak byłem mały jeszcze do Stanów, zanim do Stanów wyleciałem, pojechałem do niego tam z siostrą, to jego młodszy brat właśnie zbierał te kindery i tak zazdrościłem, bo szwagier zawsze do mnie przyjeżdżał z Kinder Niespodzianką.
Mhm.
Ja zawsze się bawiłem i gdzieś gubiłem te zabawki, a jak pojechałem i zobaczyłem jego młodszego brata, jako on ma fajną kolekcję tych kinderków na półce, to taki zazdrosny byłem i tak żałowałem, że tego samego nie robiłem.
Tak? No. Ja... Ale
Pamiętam to do tej pory, miałem mniej jak 10 lat.
ja też mojej siostrze bardzo długo zazdrościłam, bo ona zbierała, ona miała...
Ej, zaraz będziesz jadła.
Co ona podjada czekoladę? Nie podjadaj, bo zaraz obiad będzie. Już mama kończy obiad, jak nie wiem.
Wstawaj. Tutaj jutro będziemy robić półki. Zablokujemy tam plecy ładnie. Nie? I tutaj obok. I zrobimy też drzwiczki. Może jedne to... Nie, jedne to będą wrota, to nie chcemy jednych.
Aha, że takie tutaj, ale patrz, ale tutaj będzie...
Tak, będzie coś podobnego jak to zrobiliśmy.
Poczekaj, bo tutaj leży na podłodze.
I też dwie półki zrobimy, chyba że Margaret zażyczy sobie trzy.
Nie wiem, chyba, że dwie.
Ja myślę, że tutaj właśnie, bo Margaret układa je po rusku, Mam pokazać?
Na miski czy na coś takie duże właśnie, żeby... Stop, bo Emilka, słuchajcie, wiecie, co ja powiem. Emilia ma tutaj koleżankę, która jest pochodzenia rosyjskiego.
Pochodzenia rosyjskiego.
No i zawsze Jurek, jak coś, to do niej mówi, że robisz to po rusku, mu zawsze mówi.
Czyli na odwrót, u nas z południowo-wschodnich stron.
Czyli na odwrót, on tak mówi do niej. No i kiedyś właśnie ta coś jej koleżanka zrobiła tak i Emilia do niej mówi: Why are you doing this Russian way? <laughs> I was like,
Cicho, bo przyszła.
hi! Hi! Do mamy!
Chcesz coś powiedzieć?
Do mamy idę, do mamy, hi!
Tak.
Hi! Nie pokazałam wam, że dzisiaj w BJ kupiłam sobie płyny do mycia ciała z firmy Method i one są cudne. Tutaj też mam jeszcze o zapachu, zobaczcie. Nie gruszki, tylko zielonego ogórka, herbaty i tam jeszcze jest jeden i powiem wam, że one są świetne. Jeżeli lubicie płyny do czyszczenia z tej firmy, to na 100% wam te zapachy podejdą, bo są piękne.
Wiele rzeczy w Nowym Jorku widziałem, przyjemnych, nieprzyjemnych, wiele ludzi, śmiesznych, nieśmiesznych, ale kota na smyczy w parku to ja jeszcze w życiu nie widziałem.
Can I walk the cat?
No, jaka zestresowana.
Is it something? Dad, how to hold it again?
Ale musi się przyzwyczaić, my byliśmy jak na wakacje z nią jeździliśmy, to też na początku się troszkę bała, a później chodziła.
Dad. <laughs>
Bo dla niej to wszystko jest nowe.
Let me hold her.
W ogóle to ktoś się ostatnio pytał, czy ona wychodzi i tak dalej. Ja mówiłam, że nigdy, że ona nawet nosa, nie, że nawet nosa nie wystawia, bo to prawda. A dzisiaj pierwszy raz od dawna, od roku. Puść ją. O, widać, że to jest kot domowy, który nie wystawia oka, nawet nosa na dwór, prawda?
Mm-hmm.
On siedzi sobie na trawie z Emilką, czuje się bezpieczna w jej ramionach.
Yeah, and hands keep on crawling on me. On my body, on my...
To stań sobie. Kici.
She wants to stay here. So now...
Yeah, I can stay with her.
Będzie się myła, bo z brudasami na dworze przebywała, nie?
<laughs> Księżniczka. Będzie test. Zobaczymy, jak to smakuje. Ładnie pachnie. I troszeczkę tylko. Nie mam niestety kieliszków w domu, ponieważ my jesteśmy jakby bezalkoholową rodziną, ale proszę bardzo. Zobaczymy, czy Jurek zechce. Nie ma wejścia. Proszę.
Co? Nie, ja dziękuję.
What's it?
Spróbuj. Zrób to dla ludzi z YouTube'a.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5,
Proszę.
Weź.
No spróbuj.
6, 7, 8, 9.
Ja nie chcę takich rzeczy pić.
Dobrze, spróbuj. Może to będzie dobre.
Jestem już totalnie nawodniony.
Zdrówko.
Dad,
Okej.
Poza tym.
it's 15, but I don't know how to put it up. What is it?
Uuu. Dobre.
What is it?
Spróbuj. Serio.
Ale słodkie.
Ale niedobre, fuj.
What is it? What is it?
Nie wiem, jak to nawet opisać.
Lekarstwo może.
Taki posmak, no buraków, ale takich brudnych buraków, jakby z ziemi. Naprawdę. Czy tutaj jest w ogóle cukier? Nie, burak czerwony, woda, sól, przyprawy.
A może słone, nie słodkie.
No, nie ma cukru. Aż mi się nie chce tego odrywać, ale... O, na rano jakby to wypić tak na czczo, to ja bym... <laughs> Nie dała rady. Dajcie znać, czy pijecie. Nie wiem, czy my to wypijemy. 800 ml. Po szklaneczce codziennie.
Ja na pewno tego nie będę pił.
Będę próbować co rano. Może akurat wypiję. No. Dobra, słuchajcie, będziemy dzisiaj kończyć. Mam nadzieję, że jako tako miło z nami spędziliście czas. Jutro może będę nagrywała, jutro się będzie trochę więcej działo, trochę więcej energii, werwy, bo dzisiaj to tak ach.
Good night, guys. Love you.
Bye, trzymajcie się, miłej niedzieli.
Have a good sleep.
<laughs>
Say the word, say the word.